Wieczór, moje kochane duszyczki. E, dzisiaj troszeczkę wcześniej nagrałam filmik, nagram filmik, tak? Ponieważ wiem, że <clears throat> złościcie się, kochani, że nie nakręcam, nie nagrywam tych filmików, tak? E, złościcie się na mnie, że nie mam mm, dla Was czasu, e, że nie odbieram telefonów, że nie odpisuję. Za co Was, kochani, wszystkie, wszystkich przepraszam z całego serca. Naprawdę. No nie mam tego czasu, chociaż bardzo, bardzo, bardzo bym chciała ten czas mieć dla wszystkich. I to nie jest to, że unikam, kochani, kontaktu, tylko naprawdę, kurczę, no nie ma go, nie ma tego czasu. Muszę, dlatego długo siedziałam, długo się zastanawiałam, jak to wszystko tak jakoś pogodzić, żeby każda moja duszyczka była szczęśliwa, ale to później. Powiem Wam, o co mi chodzi. Kochani moi, cały czas będę wałkowała dzisiaj ten temat w okres porytualny, tak? Bo wiemy, kochani, że walczymy podczas rytuału, że jest ciężko, że rytuał, rytuał trwa dziesięć, czternaście dni i to już jest walka, tak, kochani? A tu jeszcze pozostaje nam trzy tygodnie czekać na efekt y, rytuału, żeby ten związek zespolił się z energią wszechświata, z energią rytualną. I to jest tak dobijające i tak denerwujące, że po prostu wiem, że ciężko jest kiedykolwiek wytrzymać. Nawet wtedy, kiedy są mm, gdzieś naprawdę jakieś związki uboczne, gdzieś, gdzie, gdzieś tam nas zazdrość zżera. Ja wiem, że to wszystko jest bardzo ciężko w sobie wyciszyć i skumulować, a wiemy, że podczas okresu porytualnego musimy być bardzo, bardzo spokojni, tak jak podczas okresu, tak jak w czasie rytuału, tak? I to wszystko nam tak ciężko idzie, ale ja się wcale, kochani, nie dziwię, bo jeżeli wykonujemy czternaście dni rytuał, to byśmy chcieli już być szczęśliwi w ramionach, utuleni swoich partnerów, a tu jeszcze trzeba czekać. Ja się wcale, kochani, nie dziwię, ale uwierzcie mi, z ręką na sercu, tego się nie da przyspieszyć. Nie, żebym ja nawet y, miała sobie rękę obciąć, to i tak nie, w ofierze y, za wasze, za wasze szczęście, to i tak, i tak tego się nie przyspieszy. We wszystko jest wmieszany wszechświat, we wszystko jest niestety mieszany czas. Kochane moje duszeńki, jak wytrzymać ten okres porytualny, jak sobie z nim dawać radę, to przede wszystkim to, żebyście nie odliczali tego czasu rytualnego, że minęło trzy dni, cztery, pięć, tydzień, ojej, jeszcze dwa tygodnie zostały, to przez te dwa tygodnie to już na pewno wróci. Ja wiem, że kochani, że się nie da inaczej funkcjonować, jak tylko odliczać, ale musimy to, tego unikać. Dlaczego? Dlatego, że sami wywołujemy na siebie presję. Sami zaczynamy żyć w jakimś określonym czasie, czekając na coś. I to nas tylko morduje, to nas tylko dołuje i ten okres porytualny jest właśnie taką małą katastrofą, prawda? Musimy mieć podczas e, okresu porytualnego wyciszony umysł, e, harmonię ze wszechświatem, harmonię z samym sobą. I wtedy to wszystko będzie łatwiej, ten par-, łatwiej będzie ten powrót partnera nam e, do osiągnięcia, a przede wszystkim do przetrwania. Bo ja wiem, że to przetrwanie jest okropne. Musimy, kochani, tak samo, tak jak <clears throat> mówię wielokrotnie, dbać o swoje czakry, dbać o to uziemienie, bo no niestety tak to wygląda, że o wszystko trzeba dbać. Jak mamy drzewka w ogródku, to każde drzewko musi być wypielęgnowane, każdy kwiatuszek. I nasza każda czakra również musi być wyfroterowana, wypolerowana, odrobaczniona, żebyśmy mogli normalnie, kochani, funkcjonować. I najlepiej właśnie e, czakry poczyszczać, potwierać. Najlepiej jest to zrobić w trakcie wykonywania rytuału albo w trakcie przed, w trakcie, Boże, przepraszam, w trakcie, w trakcie, przed wykonaniem rytuału, tak? Oczyścić czakry i później wejść w rytuał, albo po rytuale, jak się rytuał kończy, wchodzicie w okres porytualny, to pierwszy tydzień zająć się czakrami, żeby nie wprowadzać tego mętliku w swoje życie, nerwów, stresów i niepotrzebnej złej energii. Nad czakrami trzeba pracować, czakry się szybko blokują i wbrew pozorom przy rytuałach, przy nawet czarnej magii, żółtej, zielonej, czerwonej, różowej, czakra i wasz wewnętrzna wasza harmonia ze wszechświatem, ona musi istnieć i musi być, kochani, czysta. Dlatego pamiętajmy o tym, że o te czakry trzeba dbać jako włosy, paznokcie, zęby i resztę innych ym, rzeczy, do których silnie przywiązujemy wagę, a o naszych punktach energetycznych zapominamy. I wtedy zobaczycie, że ta walka, może nie tyle walka, co to oczekiwanie na partnera będzie spokojniejsze, będzie lepsze. Pamiętajcie, że wykonaliście, wykonywaliście rytuały, że to wy jesteście mistrzami ceremonii, ja to zawsze będę powtarzała, to jest wasza energia, wasza i waszego partnera, która krąży we wszechświecie, a wszechświat wie, co ma z tym zrobić, naprawdę wie, co ma z tym zrobić i nikt z nas nie jest mądrzejszy od wszechświata. On wie, kiedy ma być ten odpowiedni moment, kiedy ma być ta odpowiednia chwila, żeby ta energia rytualna po prostu zaszalała wokół was, kochani, i żeby szalała, szalała przez naście, kilkanaście lat, a nie żeby poszalała miesiąc, dwa, a związek znowu się rozpadł. Tak jak mówię, rytuał musi być porządnie wykonany, energia rytualna musi pięknie współgrać ze wszechświatem, wasza wewnętrzna harmonia ze wszechświatem również musi być, kochani, cudowna, piękna i czysta.
Ale się nagadałam, ale w każdym bądź razie musicie o tym pamiętać, musicie. Druga sprawa, którą chciałam tak na szybko właśnie poruszyć, przepraszam, że na szybko powiedziałam, e, to jest to, że jeżeli ktoś wykonuje u kogoś rytuały, czyli jest u jednego pod opieką innego rytualisty, e, kochani, to nie, <clears throat> ja wam nie pomogę takim osobom, ponieważ ja się skupiam tylko i wyłącznie na swoich duszyczkach. Każdy rytualista e, jest odpowiedzialny za swoją duszyczkę i musi o nią dbać. Jeżeli piszecie do mnie e, maile, czy piszecie do mnie na WhatsAppie, że wykonywaliście rytuał e, u kogoś tam, ale nie przyszedł skutku, nie przyniósł skutku, ale jeszcze jesteście w okresie porytualnym, tak i tak dalej. Ja nie mogę nic zrobić, nie mogę nic pomóc. Po to jest kontakt z rytualistą. Rytualista musi wam wszystko tłumaczyć, bo on pracuje z waszą, kochani, energią. Tak? Ja wolę, ja, to nie znaczy, że ja wolę, że ja nie chcę, tylko ja i tak mam bardzo mało czasu i ten czas wolę poświęcić osobom, duszyczkom moim, z którymi pracujemy nad ich szczęściem, tak? I ja wiem, co mam powiedzieć, a jeżeli wykonujecie rytuał u kogoś innego, to ja nie wiem, co się dzieje, a też nie chcę grzebać łapskami w energii, y, którą ktoś już wniósł, tak? Więc y, chcę tylko współpracować o szczęście z moimi duszyczkami, które są pod moimi skrzydełkami i chcę mieć dla nich czas. E, to jest druga sprawa, a trzecia sprawa, kochani, to jest to, że właśnie e, zrobię coś takiego, właśnie już to jakby działa u mnie na, e, w życiu i, i właśnie, żeby pogodzić e, wszystkie moje duszeczki, e, po prostu będą takie sesje online'owe, e, godzinne, e, że wtedy właśnie wy troszeczkę mówicie, ja troszeczkę słucham, w tym czasie, jeżeli będzie możliwość, bo nie będziecie w okresie porytualnym czy rytualnym, coś tam podejrzymy w karty, troszeczkę popatrzymy na waszą aurę, troszeczkę pogrzebiemy w czakrach, zobaczymy, gdzie jesteście, kochani, zablokowani, poblokowani. No i oczywiście sesji rytualnej, boże, sesji rytualnej, z takiej sesji online'owej musicie, kochani, wyjść pełni naładowani zajebistą energią, która tylko i wyłącznie ma służyć do tego, że będziecie coraz silniejsi, coraz mocniejsi i coraz bardziej szczęśliwsi. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Właśnie te sesje online'owe właśnie po to, żebyście wy wszyscy byli, kochani, dopieszczeni. Dopieszczeni, wypieszczeni i szczęśliwi, zadowoleni, a nie złościli się na mnie, że Zielona Wróżka ignoruje, czy, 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 czy po prostu olewa nas totalnie, tak? Nikt nikogo nie olewa, tylko po prostu, tak jak mówię, <clears throat> mało, mało tego czasu jest, dni szybko mijają, noce również. Kochani, więc yy, mam nadzieję, że wszystko się uda każdemu z Was po kolei, że każdy z Was będzie najszczęśliwszą, najpiękniejszą, najwspanialszą duszyczką na świecie, która Na nic i nigdy w życiu już nie będzie narzekać. Ściskam Was bardzo mocno, kochani, całuję, przesyłam bardzo, bardzo dużo pozytywnej energii. Przytulaski są mocne, pełne od serca i wiem, że się uda. Każdemu z Was się uda. Pozdrawiam serdecznie.